Witajcie, witajcie. Jest dokładnie godzina pierwsza trzydzieści pięć. Jestem po pauzie w domu i wybieram się w trasę. No słuchajcie, czeka mnie czterysta pięćdziesiąt trzy kilometry. Udaję się z województwa podkarpackiego do województwa wielkopolskiego, także czeka mnie fajna nocna jazda.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really
No i proszę, słuchajcie, czternaście godzin pauzy wykręciłem sobie w domu, także i tak nie jest źle, co? Dniówka zapłacona, czternaście godzin yy, z rodzinką, także powiem wam, że fajnie, fajnie, fajnie tak sobie zjechać w tygodniu naprawdę do domu. No to ruszamy, słuchajcie, już w trasie, dopiero co ruszyłem, ale już jest fajnie, powiem wam. Nie jest człowiek śpiący, z trzy godzinki pospałem, dwie, trzy godzinki. Elegancja Francja, praktycznie cały dzień w domku. Żyć nie umierać, żyć nie umierać, naprawdę.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
No i co, słuchajcie, pora na pauzę. Oraz to już jest trzy godziny przejechane, a dwa to już powolutku mnie zaczyna morzyć sen. Także trzeba się troszkę położyć i coś zjeść. O, już tutaj podjedziemy. No i słuchajcie, zaczynam tą pauzę. Pauza ma czterdzieści pięć minut. Więc tak, położę się na, nie wiem, na dwadzieścia minut myślę się położyć. Chociaż wiecie, ta, ta głowa odpocznie. Yy, I potem co? No i potem jakieś jedzonko, kawa, no i w dalszą drogę. No i co? Trochę pospałem, jakieś trzydzieści minut. Położyłem głowę, to ważne. No teraz co? Kawa i jakieś, jakieś lekkie śniadanko. I co na śniadanko będzie to? Odżywka białkowa czterdzieści gram, pięćdziesiąt gram płatków owsianych i dwadzieścia jeden gram orzechów włoskich. No więc co? <clears throat> Po pauzie kawka zrobiona na trasę, dalszą część trasy, a dalsza część trasy to będzie dwieście pięćdziesiąt dwa kilometry jeszcze. No i co, słuchajcie, sto sześćdziesiąt kilometrów przede mną, pięknej jazdy po A dwa. Eee, no i co dalej? Co dalej? No będzie rozładunek, tak, nie wiem ile potrwa, zobaczymy. Eee, I co? Czuję się, powiem wam, dobrze, jak na to dwie godziny, które spałem. Dzisiaj jest siódma czterdzieści, czyli to jest taka godzina, gdzie organizm, generalnie mój organizm jest wybudzony już, ja już tak od szóstej, piątej przeważnie nie śpię. Także to jest też taka, jak to mówię, pamięć. E, pamięć gdzieś tam moja, mojego organizmu, tego, że już jestem aktywny i on to wie, mimo tego, że się mało spało, ale co, w późniejszym czasie na pewno, na pewno będę potrzebował, e, gdzieś tam się, wiadomo, położyć i tak dalej, bo energia jest teraz, ale ona zacznie, e, z godziny na godzinę spadać, ale wiadomo, że czeka mnie pauza, e, czeka mnie pauza dziewiątka, E, obowiązkowo oczywiście i bardzo dobrze. E, gdzie sobie po prostu wiadomo, zasłonię tutaj te zasłonki, ile się położę, na tyle się położę, ile, na ile mi się uda zasnąć, na tyle zasnę. Chociaż nie lubię spać w dzień, nigdy w dzień mi się dobrze nie spało. E, także zobaczymy, jak to pójdzie. Ile będę spał, tyle będę spał. W nocy i tak trzeba odespać. To jest normalne, organizm musi w nocy odespać, to jest noc to jest normalny, normalny czas na regenerację, regenerowanie się organizmu. Przynajmniej u mnie tak jest, no i myślę, że u większości ludzi. Chociaż znam takich, którzy w nocy nie śpią, robią nocki, czują się bardzo dobrze. E, ale co, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o mnie, no to tak, dzisiaj treningu nie zrobię siłowego, ponieważ nie chcę na przemęczonym organizmie, takim niewyspanym trenować, bo to, to nic nie da, to, to będzie jeszcze gorzej. Ale myślę o jakimś takim szybkim spacerze, wiecie, jakieś cardio, bez brzuszków, takie czterdzieści pięć minut standardowe. Naprawdę nawet dobrze zrobi, nawet, nawet dobrze to mi zrobi przed snem, przed pauzą. No i co? Tyle. I lecimy dalej. No i słuchajcie, już niedługo, już niedługo, kurczę, okolice Inowrocławia, czyli już niedługo na rozładunku. Także widzicie, pogoda się troszkę popsuła, pada, kropi, ale to nic. Jeszcze dosłownie trzydzieści kilometrów na rozładunek. No i co? Jesteśmy na miejscu rozładunku, także muszę jeszcze poczekać, bo jest mi robione miejsce na magazynie. Także po rozładunku jeszcze załadunek, oczywiście wszystko w ramach czasu pracy. Załadunek i wtedy zobaczymy. Albo pojadę do domu, do mamy, albo, albo nie, ale myślę, wydaje mi się, że pojadę i pauzę będę miał w domu e, rodzinnym, czyli wiecie, odwiedziny i pauza za jednym zamachem, czyli bardzo fajnie, fajnie to wyjdzie oczywiście. E, wszystkiego się dowiecie. A słuchajcie, a mi się udało na Dzień Dziecka, bo dzisiaj jest akurat Dzień Dziecka, jak nagrywam, zjechać na długą pauzę do mojego miasta rodzinnego e, i też i do tego jeszcze do mamy, także pewno będzie jakiś fit placek. No ale co, jutro rano trzeba wyjeżdżać, ale póki co miło spędzić czas z mamą, ponieważ jeżeli nie wiecie, to ja przeprowadziłem się ponad pięćset kilometrów od mojego miasta rodzinnego na Podkarpacie. Ożeniłem się tam, założyłem rodzinę. No i, i nieraz się udaje zjechać właśnie do mamy. Pozdrówka. A ja słuchajcie, nagrywam to w Dzień Dziecka. No i co, udało mi się zjechać do mojego miasta rodzinnego, do mamy akurat, w Dzień Dziecka, słuchajcie, na długą pauzę. A z tego względu, że mm, przeprowadziłem się pięćset kilometrów od mojego miasta rodzinnego, ożeniłem się na Podkarpaciu, założyłem rodzinę. No i wiecie, tęskni się do tego domu. No i co, niedługo odwiedzę mamę. Fajnie wyszło, że właśnie Dzień Dziecka.
Yy, no i co? Pewno będzie jakiś fit placek. <laughs> Także co, dziękuję za oglądanie. Yy, oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Tak, yy, myślę sobie, że minimum trzy odcinki tygodniowo. Yy, takie wiecie, dosyć krótkie. Z tego, z tego z telefonu, który mam, to za bardzo tutaj nie ma pola do popisu, ale mm, mam nadzieję, że będzie się Wam to coraz bardziej podobać, czyli ten mój YouTube yy, na bieżąco. Także jeżeli się podobało, łapkę w górę poproszę, jakiś komentarz. I co? Trzymajcie się. I jeszcze raz dzięki za oglądanie. Hej!